Witam Państwa serdecznie, z tej strony Dariusz Wyczling, firma PROCAM, w naszym kolejnym odcinku PROCAM Alert, który poświęcony będzie zabiegom T3 w pszenicy ozimej. O żytach, pszenżytach, jęczmieniu mówiłem przy okazji zabiegów T2, ale kilka zdań na ten temat powiem. Proszę Państwa, no więc przechodzimy do meritum. Znajdujemy się w stacji doświadczalnej oceny odmian w Radostowie. Nasze poletka doświadczalne z odmianami, jak widzimy pięknie argument, Ritter, nowa nasza odmiana Activus, Faustus, a zwłaszcza Findus, nasz król pól, o którym wielokrotnie mówiliśmy, tutaj rosną. Dzisiaj będziemy wykonywali zabiegi T2. Mamy w pełni wykształcony liść flagowy, ale już za jakieś 2 tygodnie dobre, dwa z kawałkiem, będziemy wykonywali zabiegi T3. Po co je robimy? Po to, żeby ochronić przynajmniej dwa górne liście, bo zabieg T2, przypominam, chroni 3 liście. Te najważniejsze, jeżeli chodzi o plon, to jest 75% ponad budowania plonów pszenicy. I dlaczego akurat w T2 ten zabieg jest tak ważny? Ponieważ jesteśmy w stanie pokryć trzeci liść od góry, ten, który daje kilkanaście procent budowania plonów pszenicy. Potem jak kłos już wyjdzie na początku do pełni kwitnienia, gdzie mamy optymalny zabieg w fazie T3, to już praktycznie najlepszy opryskiwacz nie jest w stanie wtłoczyć nam substancji aktywnej na trzeci liść. Zostaje pokryty liść flagowy, podflagowy i kłos. Proszę Państwa, co zwalczamy w tym okresie? Jeżeli chodzi, powiem parę zdań o szkodnikach. Tutaj głównie możemy spotkać się z mszycami, zwłaszcza po ociepleniu. Mamy przesunięcie wegetacji co najmniej o 10 dni w każdym rejonie naszego kraju. Dlatego jest to relatywnie późno. Dzisiaj mamy 1 czerwiec, Dzień Dziecka w Radostowie i to po prostu widzimy, że w ubiegłym roku już szykowaliśmy się do zabiegów T3. Tutaj mamy co najmniej 2 tygodnie, może nawet 2,5, zależnie od przebiegu pogody. Czyli co będziemy zwalczać, jeżeli chodzi o szkodniki? Mszyce, będziemy zwalczać też skrzypionki, także na kłosach mogą być wciornaski, czy też pryszczarek zbożowy, który może wyrządzać duże szkody. Wiemy dobrze, że w ubiegłym roku skończyła się rejestracja dimetoatowi. Na koniec maja do końca czerwca można było go stosować, na przykład Rodan czy B58 i nie mamy skutecznych rozwiązań. Jeżeli chodzi o wysokie temperatury powyżej 20-22 stopni, wtedy wiemy, że pyretroidy działają troszeczkę słabiej, ale też krócej. Co mamy? Jaką mamy dla Państwa propozycję? Fajny produkt, jest to Siltag. Produkt zawierający długołańcuchowe polimery, głównie silikonowe, który działa na szkodnika fizycznie. Jak widzimy na tym slajdzie, produkt ten musi pokryć dobrze szkodnika i go obezwładnia, jakby taką siatką. Widać to ładnie na slajdzie, który w tej chwili widzimy. Proszę Państwa, jaka dawka? 0,4 litra w 200 litrach wody. Minimum 200 litrów wody, ponieważ szkodnik musi być dobrze pokryty. I dwa, nie można go robić zapobiegawczo. Mszyce muszą być na polu. W celu uzupełnienia innych szkodników, takich jak skrzypionki, pryszczarek czy też wciornaski, dodajemy pyretroid, który poszerza nam skuteczność. Dwa, Siltag poprawia nam też skuteczność działania pyretroidów o kilkanaście procent, nawet do 20, ponieważ działa też podobnie jak adiuwant. Tutaj adiuwantów nie dajemy. Co jest ważne, Siltag dajemy jako ostatni do mieszaniny zbiornikowej. Proszę Państwa, przechodzimy do grzybów patogenicznych pszenicy. Liście, rdze, zarówno żółta, jak i brunatna. Brunatna plamistość liści, tak zwana DTR. Widać to już na poletkach, ale nie będę się skupiał, pokażemy to na slajdach.
Septorioza paskowana liści. Od ponad miesiąca padały deszcze non-stop w kraju, umiarkowana temperatura. Poczekajcie, kto nie zrobił zabiegów T2, popełnił ogromny błąd, zobaczycie, że to będzie go drogo kosztowało. Dlatego ważny jest zabieg, w tej chwili robimy T2, gdzie ograniczymy te patogeny grzybowe i będziemy potem walczyć z chorobami liści kłosów w późniejszym okresie, o których tutaj mówię. Co jeszcze? Microdochium nivale, czyli pleśń śniegowa, która na północy ze względu na śnieżną zimę, nie bezśnieżną, a śnieżną zimę, na niezamarzniętej glebie spowodowała duże straty, zwłaszcza w pszenżytach, żytach, ale też na pszenicach i to na liściach może również mocno występować. Proszę Państwa, na kłosie fuzariozy, grzyby tworzące mikotoksyny, bardzo trudne do zwalczenia. Mikotoksyny to metabolity powodujące dużo uszkodzeń w organizmach ludzkich czy zwierzęcych. Nie będę o tym mówił, bo wielokrotnie o tym mówiłem i pisałem, tak? Bardzo niebezpieczny temat, po przekroczeniu pewnych norm nie jesteśmy w stanie tego ziarna sprzedać ani na konsumpcję, ani na paszę. Pamiętajmy o tym. Proszę Państwa, Septoria nodorum, czyli septorioza występująca na liściach i kłosach, również może być problemem. Grzyby czerniowe, zwłaszcza na słabo ochronionych plantacjach w późniejszym okresie, jak pada deszcz, które może nie wpływają na plon, bo to są tak zwani padlinożercy, one wychodzą później po innych chorobach, które wystąpiły, ale mogą tworzyć również grzyb Alternaria alternata, również może tworzyć mikotoksyny. Pamiętajcie o tym. Co robimy w zabiegach fungicydowych pszenicy? My polecamy najpewniejsze, charakteryzujące się najwyższą skutecznością substancje aktywne zawarte w preparatach Fandango, Buzz Ultra, Protendo Extra czy też Karamba. To są doskonałe kombinacje, gdzie stosujemy je w pszenicy, zwłaszcza Fandango plus Buzz plus Karamba, czy też Protendo plus Karamba, zwany u nas Protendo Pack. Pytajcie naszych agronomów o Protendo Pack. Bardzo mocne, skuteczne rozwiązanie. W pszenżytach, jak jeszcze nie robiliście zabiegu, bo u nas dopiero się kłoszą, w pewnych rejonach jest pełnia kłoszenia, ale też początek kłoszenia, w pełni wykształcone pszenżyto. Robimy zabieg na przykład Fandango z buzem, czy na przykład Karambę z buzem. Też fajnie wyjdzie na średnio intensywnych plantacjach. Proszę Państwa, co jeszcze? No w tym okresie możemy również odżywiać dolistnie, dożywiać kłos, ponieważ już doglebowo raczej zastosowaliście dawki nawozów. Ten ostatni moment na azot krótko przed kłoszeniem, czyli jeszcze mamy tydzień, 10 dni na ostatnią dawkę na tej plantacji. Krótko przed wyjściem kłosa możemy jeszcze zastosować dawkę azotu, trzecią bądź czwartą, zależnie od sytuacji. Co robimy? NHCA Delta, która wpłynie nam na piękne wypełnienie, wyrównanie ziarna, większą gęstość w stanie sypnym, jak również wpłynie nam na zawartość białka. W naszych doświadczeniach wyniki pokazują jasno, że dzięki stosowaniu delty w okresie liścia flagowego kłosa uzyskujemy od 0,7 do 1% wzrost białka w ziarnie, co będzie dawało ekstra premię za jakość, tak? Co możemy do tego dorzucić również? W początku do pełni kwitnienia. Prokali Plus, kilogram na przykład. Co daje Prokali Plus? Poprawia nam jakby to powiedzieć, odporność roślin w razie mokrych żniw na utratę liczby opadania. Pokazywały to wielokrotnie doświadczenia, że o 5-7 dni ta liczba opadania jest lepiej trzymana, zwłaszcza w mokre żniwa, po zastosowaniu Prokali Plus i dlatego zachęcam Państwa do zastosowania tego, tym bardziej są wysokie ceny na płody rolne, na zboża, też na rzepak. Warto inwestować, warto nie oszczędzać, warto zainwestować na tej ostatniej prostej, bo już zbliżamy się do mety, czyli do żniw, tak? Co jeszcze można tutaj powiedzieć? Hurricane. Pokrycie kłosa piękne, idealne, dysze dwustrumieniowe do tego, to wzrost skuteczności, zwłaszcza jeżeli chodzi o grzyby fuzaryjne, o 15-20% pokazują to nasze doświadczenia, jak również badania niezależne z ośrodków doradczych na zachodzie i w Polsce. Warto zainwestować te 10 czy 12 zł na Hurricane, żeby lepiej pokryć ten kłos, żeby ta substancja aktywna nam wnikła bardziej do środka, żeby ta efektywność zastosowania fungicydów była większa. Proszę Państwa, cóż więcej? Więcej pytajcie agronomów PROCAM, oni są dobrze wyedukowani, wiedzą, co do danego pola, do danego gospodarstwa dobrać, do danej odmiany, do danych warunków, zależne jest to od przebiegu pogody. Ja Państwu serdecznie dziękuję. Zapraszam nasze wirtualne Dni Pola, które za moment będą już trwają w internecie, a także do kontaktu z naszymi agronomami, do czytania Agronomii Sukcesu, czy też naszego świetnego katalogu nasiennego, gdzie mamy kapitalne odmiany, nie tylko zbóż, o których wspominałem, ale też rzepaku, takich jak Absolut, jak Astana, czy też Augusta. Exoter Hamilton. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.